Posłuchaj mnie uważnie. Czy czujesz, że nie możesz odnaleźć spokoju ani psychicznej równowagi, bez względu na to, jak bardzo się starasz? Czy jesteś zmęczony tym, że wszystko cię drażni i masz dość życia z poczuciem, że twoje emocje dominują nad tobą bardziej, niż byś tego chciał? Jeśli tak, nie jesteś sam. I nie, nie dzieje się tak dlatego, że jesteś słabą osobą. Dzieje się tak, ponieważ nikt nigdy nie nauczył cię panować nad swoim wnętrzem. Żyjemy w świecie, który trenuje nas do reagowania, ale nie do refleksji. W świecie, który celebruje szybkość, opinię i osąd, ale zapomniał o sztuce spokoju. Konsekwencja jest jasna. Miliony ludzi uwięzionych w nieustannej emocjonalnej burzy, wyczerpanych, drażliwych i zagubionych. Ale oto prawda, której nikt ci nie mówi. Nie urodziłeś się, by tak żyć. Masz w sobie siłę, której nie używasz i spokój, który nie zależy od tego, co dzieje się na zewnątrz, ale od tego, co zdecydujesz pielęgnować w środku. I to jest dokładnie to, co ci dzisiaj pokażę. Podzielę się z tobą pięcioma stoickimi zasadami, które jeśli zdecydujesz się je uczciwie zastosować, mogą przywrócić ci kontrolę, jasność i spokój, których tak bardzo szukasz. Zostań więc i słuchaj do końca, ponieważ zaraz przypomnisz sobie o czymś, o czym zapomniałeś. Ty możesz zapanować nad swoim umysłem. Ty możesz żyć w spokoju. Zasada numer jeden. Nie bierz niczego zbyt poważnie. Tak, wiem. Ego się opiera, twój umysł krzyczy, ale przecież to było ważne. Nie zasłużyłem na takie traktowanie. To niesprawiedliwe. Ale wiesz co? Większość rzeczy, o które się gniewasz, nie ma najmniejszego znaczenia. Pomyśl o tym, ile razy złościłeś się z powodu spraw, o których tydzień później nawet nie pamiętałeś. Niestosowny komentarz ktoś, kto zajechał ci drogę, kłótnia wynikająca z nieporozumienia. Wszystkie te sytuacje zabrały ci tylko energię, jasność i pokój. Rzeczywistość jest taka. Branie wszystkiego zbyt poważnie to subtelna forma pychy. To wiara w to, że świat powinien kręcić się według twoich oczekiwań, że inni powinni traktować cię tak, jak uważasz, że na to zasługujesz i że okoliczności powinny dostosowywać się do twoich pragnień. Ale to nie jest siła. To emocjonalna niewola. Epiktet powiedział jasno. To nie rzeczy nas niepokoją, lecz opinie, jakie o nich mamy. A jaka opinia nas zatruwa? Ta, że wszystko musi być sprawiedliwe, idealne i zrównoważone. Ale życie tak nie działa. Życie jest chaotyczne, nieprzewidywalne i obojętne na twoje ego. I to jest w porządku, ponieważ w tej obojętności możesz odnaleźć wolność. Kiedy nauczysz się nie brać wszystkiego zbyt poważnie, dzieje się coś dziwnego. Nic cię zbyt mocno nie dotyka. Nie dlatego, że stajesz się zimny czy obojętny, ale dlatego, że jesteś mądry. Bo wiesz, że w wielkim schemacie wszechświata większość ludzkich dramatów to małe fale na ogromnym oceanie.
Następnym razem, gdy ktoś powie coś, co cię obrazi, zatrzymaj się, odetchnij i zapytaj siebie, czy to naprawdę ma znaczenie. Jeśli odpowiedź brzmi nie, odpuść. Pozwól, by komentarz rozpłynął się w powietrzu jak piórko na wietrze, ponieważ nie jesteś już niewolnikiem automatycznych reakcji. Twój spokój nie jest na sprzedaż. Twoja uwaga jest święta. Nie marnuj emocjonalnej energii na małe rzeczy przebrane za wielkie. Zapamiętaj, branie wszystkiego na poważnie nie czyni cię silnym, czyni cię kruchym, czyni cię emocjonalną ofiarą świata. A ty nie urodziłeś się, by być ofiarą. Urodziłeś się, by panować nad swoim umysłem. Więc śmiej się z samego siebie od czasu do czasu. Opuść gardę ego, rozluźnij ramiona i pamiętaj, nic nie zasługuje na twój pokój, z wyjątkiem tego, co karmi twój wzrost. Zasada numer dwa. Akceptuj rzeczywistość. To jedna z najtrudniejszych i najpotężniejszych prawd, jakie możesz usłyszeć. Rzeczywistość nie ma obowiązku zgadzać się z twoimi oczekiwaniami. Za każdym razem, gdy gniewasz się, bo coś nie poszło po twojej myśli, walczysz z tym, co nieuniknione. Walczysz z samym życiem, a w tej walce zawsze przegrywasz. Akceptacja rzeczywistości nie oznacza poddania się. Oznacza widzenie rzeczy takimi, jakimi są, a nie takimi, jakimi chciałbyś, żeby były. Wyobraź sobie, że w dniu, w którym zaplanowałeś piknik, pada deszcz. Możesz czuć frustrację, przeklinać niebo i zrujnować sobie nastrój. Albo możesz to zaobserwować, uśmiechnąć się i poszukać innego sposobu na cieszenie się dniem. Mądry umysł nie żąda, by świat się zmienił. On sam zmienia się, by zestroić się ze światem. Stoicy nazywali to amor fati, miłością do losu. Nie tolerowaniem go, nie rezygnacją, ale kochaniem go. Głęboką akceptacją, że wszystko, co się dzieje, dzieje się dla ciebie, a nie przeciwko tobie. Posłuchaj uważnie. Brak akceptacji rzeczywistości sprawia, że chorujesz, napełnia cię lękiem, gniewem i frustracją, ponieważ tworzysz dystans między tym, co jest, a tym, czego byś chciał. I w tej szczelinie mieszka cierpienie. To, co się stało, stało się. To, co jest, jest. Nieważne, ile razy powtarzasz to w myślach, nieważne, jak bardzo pragniesz, by sprawy potoczyły się inaczej. Rzeczywistość nie zmieni się tylko dlatego, że narzekasz. Ale ty możesz się zmienić, gdy ją zaakceptujesz. Spójrz na swoje życie. Przyjrzyj się sytuacjom, które nieustannie cię złoszczą. Co mają ze sobą wspólnego? Najprawdopodobniej to, że ich nie akceptujesz, że z nimi walczysz. Może nie akceptujesz tego, że ktoś cię zawiódł, albo że nie masz takiej kontroli, jak ci się wydawało, lub że sprawy nie ułożyły się zgodnie z oczekiwaniami. Ale oto brutalna prawda. Życie nie jest tu po to, by cię zadowalać. Jest tu po to, by cię kształtować. Każda przeszkoda, każda porażka, każda zdrada i każde niepowodzenie nie są karami, są lekcjami. I dopóki będziesz gniewać się na lekcje, dopóty będziesz musiał powtarzać egzamin. Nie możesz kontrolować tego, co robią inni, ale możesz kontrolować swoją odpowiedź. Nie możesz kontrolować wyników, ale możesz kontrolować swój wysiłek. Nie możesz kontrolować świata, ale możesz kontrolować swój wewnętrzny świat. Akceptacja rzeczywistości to nie bierność, to inteligencja emocjonalna. To fundament, na którym budujesz swój spokój.
Zrób to ćwiczenie. Kiedy poczujesz, że gniew zaczyna narastać, zatrzymaj się, odetchnij i zaobserwuj sytuację bez jej oceniania. Po prostu patrz i powiedz sobie: oto co jest, co mogę z tym zrobić. Taka prosta zmiana nastawienia może zaoszczędzić ci lata niepotrzebnego cierpienia, ponieważ najbardziej boli nas nie to, co się dzieje, lecz historia, którą wokół tego budujemy. Pamiętaj więc, stoik nie gniewa się na rzeczywistość. On ją studiuje, rozumie i adaptuje się do niej z siłą. Akceptuj to, co jest, używaj tego, co masz i idź naprzód bez skarg, bez dramatu, tylko z obecnością. Zasada numer trzy. Znaczenie ciszy. Żyjemy w hałaśliwym świecie. Nie chodzi tylko o hałas zewnętrzny. Samochody, powiadomienia, rozmowy bez sensu. Prawdziwy hałas jest wewnętrzny. Myśli, które się nie zatrzymują, nieuzasadnione opinie, impulsywne reakcje, słowa, które wylatują bez filtra mądrości. I w tym hałasie tracimy spokój. Gniewamy się, bo nie umiemy milczeć, nie umiemy czekać, nie umiemy się powstrzymać. Ale stoicy o tym wiedzieli. Cisza jest formą potęgi. Nie potęgi dominowania nad innymi, ale potęgi panowania nad sobą. Mężczyzna, który nie potrafi milczeć, jest mężczyzną, który nie posiada samego siebie. Kobieta, która musi reagować na wszystko, jest kobietą bez kontroli nad swoim umysłem. Czy zauważyłeś, że najmądrzejsi ludzie mówią mało? Obserwują, słuchają, nie śpieszą się, ponieważ rozumieją coś zasadniczego. Nie wszystko zasługuje na reakcję, nie wszystko zasługuje na odpowiedź, a przede wszystkim nie wszystko zasługuje na twoją energię. Za każdym razem, gdy odpowiadasz impulsywnie, oddajesz kontrolę. Mówisz tym samym: mój spokój zależy od tego, co powiesz, co zrobisz, co pomyślisz. A to nie jest siła, to emocjonalna zależność. Cisza natomiast jest murem, świętą przestrzenią, w której możesz przyjrzeć się swojemu wnętrzu przed działaniem, gdzie możesz rozeznać, czy to, co zamierzasz powiedzieć, buduje czy niszczy. Marek Aureliusz mówił to wyraźnie. Wybierz, by nie czuć się zranionym, a nie będziesz zraniony. A jak wybierasz brak zranienia? Zachowując milczenie przed tym, co nie zasługuje na twoją duszę. Czasem wierzymy, że milcząc przegrywamy, że dajemy sobą pomiatać, ale jest wręcz przeciwnie. Ten, kto milczy, nie poddaje się. On się wznosi, ponieważ tylko ten, kto podbił swoje wnętrze, może pozwolić sobie na brak reakcji. Powiem ci tak, jeśli nie potrafisz być w ciszy ze samym sobą, to nie zaznałeś spokoju, ponieważ cisza jest lustrem duszy. Jeśli po zamknięciu ust czujesz lęk, to dlatego, że w środku jest pustka, którą próbujesz wypełnić hałasem. Zacznij to praktykować. Gdy ktoś cię prowokuje, zachowaj milczenie. Nie odpowiadaj na pierwszy impuls. Pozwól mu minąć, obserwuj, oddychaj, a zobaczysz coś magicznego.
Ogień gaśnie sam, jeśli go nie karmisz. Także gdy coś cię oburzy, zamiast biec o tym opowiadać, wyładowywać się czy wybuchnąć, usiądź. Zaobserwuj to, co czujesz, daj temu przestrzeń. Cisza jest pojemnikiem, emocjonalnym, zwolnionym tempem. Pozwala wyraźnie zobaczyć to, co w pośpiechu wydaje się pilne, a wcale takie nie jest. I najpotężniejszą rzeczą w ciszy nie jest to, co przemilczasz na zewnątrz, ale to, co uciszasz wewnątrz. Niepotrzebne myśli, przypuszczenia, toksyczne interpretacje. Naucz się widzieć je bez utożsamiania się z nimi. Nie wszystko, co myślisz, jest prawdą. Nie wszystko, co czujesz, jest sygnałem do działania. Kiedy rozwiniesz cichy umysł, rozwiniesz umysł niepokonany, ponieważ nikt nie może wyprowadzić z równowagi kogoś, kto nie potrzebuje reagować. Zacznij więc kochać ciszę, uczyń z niej swoje schronienie. To nie jest pustka, to siła. To nie słabość, to panowanie. W świecie, który krzyczy, ten, kto zachowuje milczenie, staje się mistrzem. Zasada numer cztery. Używaj wdzięczności jako narzędzia. Niewiele rzeczy przywraca kontrolę tak szybko jak wdzięczność. I nie mówię o tej powierzchownej wdzięczności, którą wypowiada się tylko ustami. Mówię o wdzięczności głębokiej, świadomej, która rodzi się z uznania rzeczywistości taką, jaka jest i mimo wszystko dostrzegania w niej tego, co wartościowe. Bo oto brutalna prawda. Nie jesteś zły dlatego, że sprawy poszły źle. Jesteś zły, bo nie widzisz tego, co wciąż jest dobrze. Kiedy brakuje ci wdzięczności, umysł staje się lupą skierowaną na katastrofę, wyolbrzymia negatywy, ignoruje dobro i wtedy każde niepowodzenie staje się tragedią. Ale kiedy trenujesz wdzięczność, twoje spojrzenie się zmienia. Przestajesz myśleć, dlaczego mi się to przydarza, a zaczynasz pytać, czego mogę się z tego nauczyć? Za co wciąż mogę być tu wdzięczny? Nie potrzebujesz, by wszystko było idealne, by czuć spokój. Potrzebujesz uznać to, co już jest wartościowe. Epiktet mówił bez owijania w bawełnę. Nie skarż się na to, czego ci brakuje. Dziękuj za to, co masz, bo nawet to mogłoby zniknąć. Jeśli dziś nie potrafisz dostrzec daru, jakim jest ciało, które oddycha, kolejny dzień na działanie, umysł, który może refleksować, to znaczy, że nie jesteś przebudzony. Śpisz w narzekaniu. Wdzięczność jest antidotum na gniew, ponieważ przypomina ci, że tak naprawdę nic nie należy do ciebie. Ani twoje posiadłości, ani relacje, ani zdrowie, ani twój czas. Wszystko jest pożyczone, wszystko jest ulotne. Kiedy to zrozumiesz, każdy moment, nawet ten trudny, staje się okazją do nauki, wzrostu i wdzięczności. Coś straciłeś? Podziękuj za to, co zyskałeś, puszczając to wolno. Zawiedli cię? Podziękuj, że teraz wyraźnie widzisz, kto naprawdę zasługuje na twoją energię.
Przechodzisz przez kryzys? Podziękuj za możliwość wzmocnienia się, ale nie zrozum mnie źle. Wdzięczność to nie rezygnacja, to nie mechaniczne mówienie dziękuję. To głęboka zmiana sposobu patrzenia. To decyzja, by mimo bólu utrzymać otwarte serce. To pokora, by zaakceptować to, czego nie możesz zmienić. I odwaga, by działać tam, gdzie możesz. Rób to każdego dnia. Zapisuj trzy rzeczy, za które możesz być wdzięczny, nawet w środku burzy. Rób to, nawet jeśli nie masz na to ochoty. Rób to, gdy jesteś zły. Rób to, gdy wszystko wydaje się nie tak. I zobaczysz, jak krok po kroku twój umysł zmienia kanał. Z gniewu na możliwość, z narzekania na działanie, z chaosu na spokój. Ponieważ nikt nie może być jednocześnie głęboko wdzięczny i głęboko zły. Zasada numer pięć. Bądź świadomy tego, co dzieje się w twoim ciele. Ta ostatnia zasada może wydawać się dziwna, ale jest być może jedną z najpotężniejszych, ponieważ gniew nie zaczyna się w umyśle, zaczyna się w ciele. Tak, zanim pomyślisz, rozgniewałem się, twoje ciało już zareagowało. Twoje mięśnie się napięły, twój oddech przyspieszył, twoje serce zaczęło bić szybciej. Jeśli nie potrafisz odczytać tych sygnałów, jest już za późno. Ciało włączyło alarm, a umysł rozniecił pożar. Dlatego stoicy trenowali świadomość ciała, nie jako mistyczny akt, ale jako praktyczne narzędzie samorządności. Nie możesz bowiem rządzić swoim umysłem, jeśli nie umiesz zamieszkiwać swojego ciała. Każda emocja ma fizyczne tłumaczenie. Gniew manifestuje się ciepłem, napięciem, sztywnością. Jeśli nauczysz się czuć to na czas, możesz przerwać wzorzec, zanim wymknie się spod kontroli. Następnym razem, gdy poczujesz, że coś cię drażni, nie biegnij, by mówić, reagować czy wybuchać. Zatrzymaj się i zaobserwuj swoje ciało. Gdzie jest napięcie? Jak oddychasz? Czy zaciskasz szczękę? Czy masz sztywne ramiona? Ta obserwacja daje ci pauzę, a ta pauza to wolność. Odetchnij głęboko, powoli, napełnij brzuch, wypuść powietrze nosem. Wydaje się to proste, ale to złoto, ponieważ mówisz swojemu ciału: jestem bezpieczny, nie muszę reagować, jestem obecny. A kiedy ciało się relaksuje, umysł może myśleć jasno. Nie możesz być mądry, jeśli jesteś na wojnie ze swoim ciałem. Naucz się więc go słuchać, naucz się je relaksować, naucz się wracać do centrum za każdym razem, gdy czujesz, że zaraz stracisz panowanie. Ponieważ ostatecznie spokój nie jest mistycznym stanem, który spływa na ciebie z nieba. To praktyka, to wybór, to rezultat uczciwego obserwowania siebie i decydowania o działaniu ze świadomością. Teraz znasz już pięć stoickich zasad, dzięki którym nigdy więcej nie będziesz gniewać się o nic ani tracić spokoju. Nie są one magiczne, nie działają, jeśli tylko o nich słuchasz. Działają, gdy nimi żyjesz, gdy praktykujesz je dzień po dniu, nawet gdy jest to trudne.
Gdy decydujesz, by wybierać zamiast reagować, gdy stajesz się panem swojego umysłu, a nie niewolnikiem swoich emocji. Więc teraz pytam cię, czy jesteś gotowy przestać usprawiedliwiać swój gniew, przestać oddawać swoją władzę czynnikom zewnętrznym? Czy jesteś gotowy żyć z godnością, jasnością i obecnością? Ponieważ stoicy się nie rodzą, oni się wykuwają, a ty, jeśli tu jesteś, jeśli dotarłeś do końca tego nagrania, już jesteś na tej drodze. Nie zatrzymuj się, nie oglądaj się za siebie. Uczyń ze stoicyzmu swoją tarczę, a ze swojego spokoju swoje największe zwycięstwo.